Cześć, tu Agata. Witam Cię na kanale Przejęzyczenie. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o czymś, co sprawia problemy nawet zaawansowanym uczniom, chociaż temat wprowadza się zazwyczaj już na samym początku nauki. I nie mówię tutaj tylko o błędach, które można popełnić, kiedy się mówi tak spontanicznie, można wtedy zapomnieć o kontrolowaniu pewnych aspektów. Mówię tutaj o korespondencji pisemnej. Nieraz, kiedy dostaję maile, dostaję maile właśnie z błędami tego typu. O co chodzi? Chodzi o wskazywanie dat. Na sam początek przygotowałam mini test. Spójrz na zdania obok. Zobacz na wyrażenia czasowe i zastanów się, które z tych fraz są poprawne. Oto odpowiedzi. I w dalszej części filmu wyjaśnię, dlaczego tak, a nie inaczej. Po polsku mówimy w poniedziałek i bardzo byśmy chcieli używać tego w także po francusku, ale uwaga! Po francusku nie ma żadnego w. Jeśli mówimy w poniedziałek, to mówimy po prostu lundi. Tak. Jeśli chcemy podkreślić, że chodzi nam o ten poniedziałek, dzisiejszy albo najbliższy, to czego użyjemy? Zaimka wskazującego, czyli ce. Ce lundi. Wskazówka dla początkujących. Wszystkie dni tygodnia po francusku są rodzaju męskiego, więc do każdego dnia tygodnia zastosujemy właśnie ce. Ce lundi, ce mardi, ce mercredi, ce jeudi, ce vendredi, ce samedi et ce dimanche. Chociaż rodzajniki są we francuskim obowiązkowe, to tutaj przy datach są pewne odstępstwa. Tak, francuski lubi wyjątki i daty to jest właśnie też to pole, gdzie wyjątki się pojawiają. A więc, jeśli chcesz powiedzieć, że coś się wydarzyło w ostatni poniedziałek, to powiesz lundi dernier. Nie ma tam żadnego rodzajnika. Tak? Czyli i ten poniedziałek, lundi, i poniedziałek poprzedni, lundi dernier, nie biorą przed sobą rodzajnika. I tak samo jeśli chcesz coś dodać po tym poniedziałku, czyli na przykład lundi prochain, tak samo będzie bez rodzajnika.
Natomiast uwaga na pewną rzecz, bo co się stanie, kiedy użyjesz rodzajnika? No więc jeśli użyjemy rodzajnika le, czyli rodzajnika określonego, to powiemy le lundi i będzie to oznaczało każdy poniedziałek, czyli w każdy poniedziałek. Czyli jest różnica między lundi, je voyage à Paris i między le lundi, je voyage à Paris. No, chciałoby się co, co tydzień być w Paryżu, co? <laughs> Inna możliwość, żeby powiedzieć w każdy poniedziałek, to dodać słowo każdy przed poniedziałkiem, czyli mamy chaque lundi. Le lundi lub chaque lundi. A więc podsumujmy. Nie używamy żadnego a, on, don, nic takiego nie używamy, żeby powiedzieć w poniedziałek, w sobotę, tak? Albo możemy powiedzieć lundi, albo ce lundi, albo lundi prochain, żeby powiedzieć o najbliższym poniedziałku, lub użyjemy na przykład słowa lundi dernier i to znaczy w ostatni poniedziałek, albo chaque lundi ou le lundi, czyli co poniedziałek, w każdy poniedziałek. Za to jak wskazać rok, to proste. Dodajemy po prostu en. En deux mille vingt, czyli en i dalej liczba. Nie dodajemy żadny, żadnego słowa oznaczającego rok. I tutaj taka uwaga, przypominam, że nie możemy sobie ułatwić zadania, tak jak możemy to zrobić po angielsku, więc uwaga na kalki. Nie możemy powiedzieć vingt vingt, non. Trzeba powiedzieć deux mille vingt. Chociaż taką zbitkę I L L często czytamy jak I, takie długie I albo J, tak jak w słowie famille albo il brille, to akurat słowo mille jest jednym z wyjątków. I czytamy tam L. Mille. Tak jak zresztą inny wyjątek, na pewno już Ci znany, to słowo ville, miasto. A, no i jeszcze jedno spostrzeżenie ortograficzne. Czy zauważyłeś, zauważyłaś, że nie dodałam S po mille? Och, co za błąd w ogóle.
No, w znaczeniu tysiąc słowo mille jest nieodmienne. To znaczy, nawet jeśli tych tysięcy jest kilka, to nie dodajemy s. Więc mimo że napiszemy na przykład deux cents, dwieście razem z s-ką na końcu, to już deux mille, trois mille, et cetera to już jest bez s. I dalej, jeśli chodzi o miesiące, żeby podać sam miesiąc, że na przykład coś robimy w październiku. En octobre, en octobre. I dla każdego miesiąca używamy on. Jeśli jeszcze Ci nie mało, jak powiedzieć na początku miesiąca, na końcu miesiąca, używamy takich słów jak début, prefiksa mi i słowa fin. Jeśli chcemy powiedzieć, że coś się dzieje na początku września, to powiemy début septembre, début septembre. W połowie mi-septembre z myślniczkiem mi-septembre, a na końcu fin septembre. To połączmy sobie teraz, co jeśli chcę podać dokładną datę. Na przykład dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku. Uwaga, tutaj będzie troszeczkę inaczej. Na samym początku dajemy le, a potem już się niczym nie przejmujemy. Czyli mówimy le dix octobre deux mille vingt. Le dix octobre deux mille vingt. Pamiętaj, że po francusku mówimy jesteśmy w danej dacie albo jesteśmy w danym miesiącu. Czyli powiemy nous sommes le dix octobre deux mille vingt, nous sommes en octobre albo nous sommes en deux mille vingt, jeśli ktoś zapomniał, jaki jest rok. Inna opcja do nous, czym możemy zastąpić nous? Możemy je zastąpić on. I tak samo tutaj możemy powiedzieć on est le dix octobre deux mille vingt. On est en octobre. No dobrze, a jeśli nie chcemy być tacy precyzyjni, chcielibyśmy powiedzieć coś ogólniej, to jak to zrobić? Na przykład chcę powiedzieć w tym tygodniu. No dobra, a pamiętasz, jak powiedzieć w ten poniedziałek? Mówiliśmy ce lundi i w tym wypadku będzie podobnie, czyli użyjemy zaimka wskazującego. Uwaga, semaine jest rodzaju żeńskiego, więc mówimy cette semaine. W tym miesiącu rodzaj męski Ce mois. W tym roku rodzaj żeński. Cette année. Jeśli już się trochę uczysz francuskiego, to pewnie wiesz, że istnieją w nim dwa słowa na rok. Année i an. No i teraz pytanie, kiedy używać którego i jak to w ogóle zapamiętać. Więc jeśli podajemy jakąś konkretną liczbę, na przykład ile mamy lat. J'ai vingt-deux ans, to używamy właśnie an. Albo jeśli chcemy powiedzieć, ile lat mieszkamy w tym domu. J'habite cette maison depuis dix ans. Tak samo używamy liczbę plus słowo an. Ta forma an istnieje też w wyrażeniu le nouvel an, czyli nowy rok. Le nouvel an. A w pozostałych przypadkach będziemy już używać tylko année. Czyli na przykład, kiedy chcemy powiedzieć w tym roku cette année. Tak samo ten rok to jest, mówimy tak samo. Cette année. W przyszłym roku i tutaj uwaga, dodajemy le, l'année prochaine. W zeszłym roku l'année dernière. No dobra, to na koniec sprawdzamy. Czy jesteś gotów, gotowa sprawdzić Twoją wiedzę? Przygotowałam mały teścik na koniec. Zaczynamy. Jak powiedzieć w poniedziałek? Mhm. Jak powiedzieć w dwa tysiące dwudziestym roku? O tak. Jak powiedzieć w październiku? Mhm, dobra. Jak powiedzieć dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku? O tak, dokładnie tak. Dobrze, i jeszcze jak powiedzieć mamy dziesiątego października? Mamy dziesiątego października. Uż, tak, używamy albo nous sommes le dix octobre, albo używamy on est le dix octobre. Dobra, mam nadzieję, że już od tej pory nie będę słyszała takich błędów. Mam nadzieję, że od tej pory Polacy będą bardzo poprawnie podawać daty po francusku. Zostań ze mną, jeśli chcesz więcej takich porad i do zobaczenia następnym razem. Cześć!